Audycja z, z ludźmi, którzy zajmują się medycyną naturalną. Brzozówka, ekobrzozówka to już takie pojęcie, myślę, dobrze się za, zapisało w pamięci tych wszystkich, którzy interesują się oczywiście zdrowiem i interesują się ekologią i jakimiś takimi konkretnymi, wręcz agroturystycznymi miejscami. Paweł Fiałkowski, Agnieszka Fiałkowska i Zuza Kostrzewa dzisiaj są razem z nami. Witajcie. To właśnie jest taka ekipa, można powiedzieć, Ekobrzozówki,
Witamy serdecznie.
Witamy Was.
tak? To tak, zaczym przejdziemy o, o, o samym, wiesz, evencie, bo ten wiec o zdrowiu, tam babie lato, takie są ksywy, to parę zdań w ogóle, jaka jest dzisiaj sytuacja w Ekobrzozówce, bo rozumiem, że Ekobrzozówka jest gospodarzem kolejnego eventu, który będzie już niedługo, w wrześniu, rozumiem, tak?
Witamy.
No bo się sierpień kończy i, i co tam u was słychać, tak?
Zaczyna się jutro, trzydziestego sierpnia i trwa do pierwszego września, czyli
Którego?
Zaczynamy trzydziestego sierpnia już jutro.
Aha, zaczyna się jutro.
Mhm.
Do? Do kiedy?
i potrwa do, do pierwszego września włącznie.
Do niedzieli włącznie.
Aha, no, no to ładnych parę dni.
Tak, tak.
Ładnych parę dni. I w ogóle co słychać w Ekobrzozówce? Wiecie, ja tam byłem przecież nie raz, Paweł, u was i no i też, też no, trochę już minęło czasu, ile teraz tam domów stoi, ile tam was jest, bo to przecież tam ludzie pobudowali, jak byłem, też budowali z gliny, ze słomy, to bardzo fajne sprawy. Jak jest na dzisiaj?
Tak, tak, Janusz. Od czasu, kiedy byłeś, to powstało pięć nowych domów, wszystkie z materiałów naturalnych. Kto chętny, niech przyjedzie i wtedy opowiemy na miejscu, bo to długo gadać. Mieszka nas w tej chwili trzynaście ludzi, pięć rodzin. Rodzina trzyosobowa we wrześniu rozpoczyna budowę kolejnego domu.
Także powolutku, powolutku rozrasta się.
Rozmawiamy o Ekobrzozówce, przybyło trzynaście, trzynaście rozumiem, nowych domów, więc razem, razem jest ile teraz w Ekobrzozówce?
Domów przybyło nowych sześć, mieszka
A, sześć, a razem jest
trzynaście, trzynaście, tak.
trzynaścioro ludzi i wkrótce we wrześniu będzie trzyosobowa rodzina budować swój kolejny dom.
e, ile te, te domy, jakie one mają parametry? Budowane są przede wszystkim z czego? Z, rzeczywiście ze słomy, z gliny, czy tam jakieś inne technologie jeszcze są, z drewna na pewno, czy coś jeszcze się tam robi? Czy, czy, czy macie standardy?
Wszystkie mają, tak, tak, wszystkie domy mają przewagę elementów z drewna. Z tym, że prawdziwie drewniany dom jest tylko jeden. To jest dom z lat trzydziestych, przeniesiony z Puszczy Białowieskiej tutaj i znacznie zmodyfikowany. Natomiast dom, w którym w tej chwili się znajdujemy, jest domem w konstrukcji szkieletowej drewnianej, wielowarstwowej. Bardzo ciekawa technologia, bardzo dobra przenikalność W zasadzie odporność na przenikanie chłodu i doskonała izolacja teraz, jak jest bardzo gorąco. Wszystkie te szczegóły opowiemy, jak ludzie przyjadą do nas. Mamy też dom zrobiony ze słomy, to znaczy kolega wypełnił ściany słomą pszenżytnią, belami słomy, obłożył to wszystko deskowaniem i dom z zewnątrz wygląda jak drewniany, a w środku jest po prostu potężna słomiana izolacja.
Stworzyłem teraz stronę internetową waszą właśnie i pokazujemy, żeby to nie było tylko na poziomie samych słów, prawda, widzimy też jest to właśnie Wiec Babie Lato, który robicie trzydziestego sierpnia, pierwszego września. Na stronie jest rzeczywiście dużo różnych, widzę, fajnych materiałów, opis tych różnych rzeczy. No i eventy, ja zauważyłem, że dużo eventów jest u was w ciągu roku. Ile tak średnio robicie takich wydarzeń na miejscu tam?
No to są cztery duże takie, jak to się przyszło mówić teraz, festiwale.
Mhm.
Zawsze startujemy pierwszego maja i jest to właśnie impreza Wiec o zdrowiu pierwsza. Potem robimy coś z Fernandeza, naszego przyjaciela, muzyka z Peru. Mamy też doroczną imprezę w lipcu, to jest festiwal Sławiańska Radość, który trwa trzy dni.
W lipcu.
No to jest najbardziej liczna, najbardziej chętnie odwiedzana nasza impreza. Pod...
Żniwa konopne kolejne są.
Żniwa konopne są zwykle w, na początku sierpnia. W tym roku były piętnastego, tośmy zebrali pierwsze wiechy konopi, zrobiliśmy z nich herbatę i bardzo żeśmy się cieszyli, ale nie tylko, bośmy wystosowali apel do władz państwowych, zarówno władz, władzy ustawodawczej, jak i władzy wykonawczej, żeby zdjęto wszelkie ograniczenia z uprawy i przetwórstwa konopi włóknistych w Polsce. Więc ten apel jest do, do podpisania podczas naszej imprezy, która startuje jutro. No i y, zwykle pod koniec lata robimy ponowny wiec o zdrowiu, czyli zapraszamy innych terapeutów, innych zielarzy, innych uzdrowicieli, którzy właśnie już się do nas zjeżdżają i jutro będą nam bardzo ciekawe rzeczy mówić. A niekiedy też na jesieni robimy słowiańskie dziady, bo my tak nawiązujemy bardzo do tej tradycji starosłowiańskiej.
Mhm. Jaka tu rola jest naszych pań, które siedzą koło ciebie, czyli i Agnieszki tutaj, prawda, i Zuzy w, w Ekobrzozówce i, i, i oczywiście w evencie. Bardzo proszę dziewczyny.
E, No więc ja jestem przyjaciółką e, rodziny, no i od maja tego roku zaczęłam pomagać w organizacji właśnie takich wydarzeń. E, Na początku w maju to było em, Zwykła pomoc, po prostu zapowiadałam um, prelegentów na scenie, a już od właśnie Dni Konopnych, od naszej konopielki, która rozrosła się jednak w troszkę większą imprezę na półtora dnia, było cudownie i no tak zaczęłam tak bardziej na serio pomagać, no i teraz w sierpniu, no i myślę, że będziemy to dalej tak kontynuować.
Bardzo fajnie.
I w przyszłym roku będziemy mogli zaprosić na kolejne imprezy.
Tak?
Tak.
Aha. Czy jeśli chodzi o sam teren Brzozówki, czy tam są jeszcze jakieś działki, jak powiem, wolne działki, czy to już jest jakby limit wolnego terenu do, do, nie wiem, do kupienia, czy do wydzierżawienia jest już wyczerpany?
Jeszcze są, są działki, zostały cztery działki. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany życiem i akceptacją z naszej strony, bo to też jest dosyć istotne, to zapraszamy.
Mhm.
Tak, cztery są w tej chwili wolne do nabycia, natomiast w przyszłości będzie ich trochę więcej, ponieważ jeszcze teren ekoosady jest w tej chwili porządkowany geodezyjnie i być może moja rodzina będzie miała jeszcze kilka innych działek na sprzedaż, ale co jest bardzo ważne, to nie jest tak, że my sprzedajemy każdemu człowiekowi, który przyjdzie i my w ogóle o cenie rozmawiamy dopiero jako ostatni etap dyskusji, dlatego że najpierw chcemy się dowiedzieć, czy dana rodzina, dany człowiek w ogóle współgra z pewną naszą filozofią życiową.
Mhm.
No bo tutaj wiesz, Janusz, my nie jesteśmy ani sektą, ani partią polityczną, natomiast no tutaj są pewne żelazne zasady, takie jak wolność człowieka, absolutnie nie dopuszczamy żadnych opresji, już nie będę ich tu nazywać z określeń, mieliśmy z tym do czynienia jakieś cztery trzy lata temu. Również obowiązuje szacunek dla przyrody. Także ktoś chce to tutaj mieszkać, oczywiście jak najbardziej, ale jeżeli zaakceptuje te podstawowe zasady, wtedy my w zespole tych trzynastu ludzi po prostu podejmujemy uchwałę. Pytanie jest proste, czy nie masz nic przeciw, żeby dana rodzina z nami zamieszkała? Jak nie ma weta, to wtedy rozpoczynamy rozmowy o pieniądzach, notariuszu, takich sprawach.
Bardzo ciekawe. Taka demokracja, można powiedzieć, słowiańska, demokracja bezpośrednia, mówiąc współczesnym językiem, ale, e, ale tak było kiedyś. Rzeczywiście ta tradycja słowiańska, że się wspólnie razem na, na zebraniu, na wiecu, chociaż to wiec, gdzie nie masz tak dużo ludzi, ale wspólnie podejmujecie decyzje w takich ważnych sprawach. Jeśli chodzi o program tego Babiego Lata, tutaj oczywiście nie będzie, jest, jest bardzo bogaty, więc ja, ja nie będę tutaj tego czytał, ponieważ jest tego bardzo dużo, bo to widzę, że jest od soboty od dziewiątej czterdzieści pięć do wieczora.
Koncert zamyka, to widzę, prawda, Agnieszki Kowalczykowa, kompozytorka, wiolonczelistka, suita słowiańskiej mocy kobiecej na wiolonczele Boginie. Tutaj potem jest niedziela od dziesiątej. O, widzę Monikę Półrolnik macie, wspaniale, ona robi piękne rzeczy, tą gimnastykę słowiańską, że co roku otwiera rano zajęcia na scenie głównej właśnie Monika Półrolnik ćwiczeniami tymi słowiańskimi. Tutaj macie też na bogato, potem macie jeszcze z lotu będą różne stoiska, widzę też jest cała księgarnia leśna, bardzo ładnie to brzmi i cała masa innych rzeczy. Brzozówka dwadzieścia pięć, powiat rawski, województwo łódzkie. Widzę jeszcze, jeśli chodzi o pocztę, jakby ktoś szukał, to dziewięćdziesiąt sześć dwieście czternaście cie, Cielać, dobrze?
Cielądz.
Zieląc.
Cielądz.
Cielądz, o jak trudno, Cielądz.
Tak, to jest taka śmieszna nazwa, ale bardzo stara. Od cielaka.
No, oj, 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 dobrze, dobrze.
Nasza gmina.
I e, tam te koszty i tak dalej, to wszystko na stronie. W każdym razie do was się można w ten sposób e, po prostu dostać wcześniej wirtualnie, że macie witaj małpa eko myślnik brzozówka kropka p l, są też telefony, więc rozumiem, że jeśli chodzi o udział w tej imprezie, która zaczyna się, czyli to już jest jutro, bo, czy nie, to jest y, piątek, to
Tak.
I od jutra zapraszamy.
wy zaczynacie, w, dobra, to wy już piątek zaczynacie, tak jak mówiłem, piątek, sobota i jeszcze niedziela, pełne trzy dni, mnóstwo, mnóstwo zajęć, to już do przeczytania, więc bardzo ambitnie. Ile mniej więcej spodziewacie się osób tam zmieścicie, prawda, to, to jest tam sporo hektarów razem, co?
Wiesz, ten teren, na którym organizujemy nasze imprezy, to jest około hektara, z tym, że połowa jest porośnięta lasem.
No.
Tam zrobiliśmy polany kilka lat temu, jak widać tu na tym zdjęciu.
Mhm.
Postawiliśmy estradę, taki coś w rodzaju amfiteatru, ale nasze imprezy są kameralne. Dziennie zwykle na takich imprezach bywa od osiemdziesięciu do stu, stu paru ludzi. Także to jest zupełnie inna skala niż Harmonia Kosmosu, która jest super, ale my mamy tą formułę taką bardziej...
Nie, to jest taka fajnie kameralna, to jest zupełnie inny format, to jest bardzo przez takie imprezy, nie są zbyt liczne, ale są bardzo integracyjne, ludzie są blisko bardzo siebie, nic ich nie rozprasza. Jest jedna scena, tutaj pokazuję te zdjęcia, które tu macie na stronie też, żeby zobaczyć, jaka to piękna okolica. E, także tutaj też z eventów właśnie taki namiot, w którym, pod który to jest jeden z elementów, prawda, tego, gdzie mogą się odbywać zajęcia, prawda, pamiętam, chyba tutaj też kiedyś.
Tak, zawsze to jest też alternatywa dla pogody, bo jeżeli pada deszcz, to wiadomo, że wszystkie zajęcia się odbywają,
Tak.
Tak.
ponieważ jest miejsce zadaszone.
Nie trzeba się schować.
I teraz jest tam dużo sianka, więc jest wygodnie.
Można się położyć na sianie i słuchać wykładów.
Tak. <laughs>
Słuchajcie, tak na koniec właśnie, bo już to tyle lat trwa, kiedy tam pamiętam, jak Paweł i ty, że się tam zawitali, szczególnie Paweł dobrze pamiętam, i jak tak naprawdę w tej sytuacji to życie wam się podoba, no bo na to by wyglądało, to jednak jest związanie się z, z taką, z taką plenerem, no wprawdzie do Łodzi blisko, do, do cywilizacji blisko, no ale uciekliście tak, żeby w razie czego tą cywilizację mieć tylko wtedy, kiedy jest potrzebna, a tak to chowacie się w takim przepięknym miejscu. To jest dobry pomysł na dwudziesty pierwszy wiek?
Myślę, że bardzo dobry pomysł, dlatego że <clears throat> cywilizacja jest bardzo dobrą sprawą, ale ja sama wiem, pracując w mieście, że w pewnym momencie można mieć dosyć miasta i właśnie taką alternatywą może być wieś i spokojne życie, gdzie możemy też zaspokoić podstawowe potrzeby, czyli mieć własne warzywa, owoce, co jest ważne w dzisiejszych czasach również. W jakiś sposób być samowystarczalni.
No i tak. A właśnie, ta sama wystarczalność, to one, czekają nas trudne czasy, wszyscy widzą, że stary system coraz bardziej kwiczy, coraz bardziej trzeszczy, coraz bardziej skonfliktowany, więc tylko i wyłącznie własny przyczółek, gdzie jest ziemia, którą można uprawiać, gdzie jest własna woda, gdzie jest czym oddychać, prawda, i się wyżywić na tej ziemi i gdzie są dobre relacje, czyli to, że dbacie o to, żeby ta społeczność po prostu no, opierała się na jakimś rodzaju właśnie harmonii.
Tak.
Wiadomo, ludzie są zawsze różni, często dochodzi do konfliktów i zbudowanie takiego jakiegoś wzajemnego życzliwości, spokoju, tolerancji to naprawdę jest wielka sztuka. Wiele różnego typu projektów tego typu po prostu się rozwalało, przede wszystkim między stosunki, przez stosunki międzyludzkie, czasami kwestie finansowe. Na razie wam to się udaje, bo jest taki proces no, wzrostu. No, przez te lata, co mówiłeś, te kilka domów powstało, to jest tendencja wzrostowa, pozytywna. Od czego to zależy?
Tak, to jest bardzo powolny proces, bo my nie stawiamy na ilość, bo w tym miejscu moim zdaniem może mieszkać około pięćdziesięciu ludzi na dziewięciu hektarach tego terenu.
Tak. Mhm.
To jest teren śródleśny, to też ma swoje znaczenie, przyrodniczo bardzo wartościowy. Natomiast my nie lecimy na ilość, nie zachęcamy, nie namawiamy. Kto do nas przyjedzie, uzna, że jest tutaj dobrze dla niego, dla niej, no to wtedy no jeszcze trzeba mieć trochę tych, tych pieniędzy oficjalnych. Ale myślę, że jest to tańsza alternatywa niż kupić mieszkanie w dużej metropolii i jeszcze spłacać kredyt bankowy przez dłuższy czas.
Nie, no wiadomo, to system dalej.
Poza tym tworzy się takie mikrospołeczeństwo, które może na sobie polegać. Czyli jeżeli coś się złego dzieje, to wiadomo, że wzajemnie możemy sobie pomóc i się wspierać.
A i się wspierać, czy dla tych, którzy namieszkali się, wiesz, przede wszystkim w dużym bloku gdzieś, tak? I teraz się przenoszą, bo nie wiem, czy są takie przypadki u was w tej społeczności, że ktoś to się y, i trafił do domu, który jest z gliny, ze słomy, którego parametry są zupełnie inne, wedle naszej oczywiście, oczywiście wiedzy. Czy są jakieś komentarze, czy ludzie mówią o jakiejś istotnej różnicy, kiedy mieszkali w blokowisku, jak te ściany jakby promieniują, a to jak się mieszka właśnie dom z gliny, ze słomy. Widzą tą różnicę? Mówią oni o tych różnicach?
Wszyscy, wszyscy są zadowoleni i, i uważają, że to jest ich miejsce na ziemi.
Tak.
To jest najpiękniejsze. Że wreszcie znaleźli swoje miejsce na ziemi.
Tak, bo wie... tak, bo większość z nas przyszła z bloków lub kamienic.
Taka miejsce.
Z wyjątkiem mojej Agnieszki, która przyszła z bardzo malowniczej okolicy pod Płockiem.
Jeszcze jak... Tak? No, to była już zaczarowana tym, co...
Także, ale najważniejsze to jest to właśnie, że, że każdy znajduje tu spokój.
Tak.
Taka w ogóle ciekawa historia, słuchajcie, y, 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 po wojnie y, ludzie y, mieszkający na wsi za swoje marzenie uznali ucieczkę do miasta. Ja pamiętam, jak moi rodzice, bo urodzili się w Szufnarowie, ja tam też pierwsze lata spędzałem na wsi, daleko Rzeszowszczyzna, i po prostu jak już y, y, wyszli z domu, to y, y, no po prostu przenieśli się, tak, y, do, do miast.
Tak.
I a teraz my, tak samo jak i ja, też tam jakąś tam działkę rolną mam, coś tam kombinuję, ale to na rolnej, żeby sobie tam posiedzieć jakąś chwilkę czasu. I teraz wszyscy chcą, wszyscy świadomie chcą uciekać <laughs> z miasta do, na wieś. No tak jest, co? <laughs> Tak ta historia zrobiła, jak to się mówi, tak zatoczyła koło, co?
Jest.
No nie wszyscy, no ale jest taka tendencja i każdy z nas wie, nawet bogaci ludzie, którzy, cały Zachód zresztą też, każdy, kto w klasie średniej miał jakiś biznes, czy, czy wolny zawód, czy, czy dobry, dobry etat i, i z natury rzeczy po prostu mieli też jakieś domy na wsi, tak, czy to taka typowa moda, więc to jakby jest taki powinien być standard, no ale, ale tak w ogóle na stałe mieszkać i móc się dostać do Warszawy, do Łodzi, podjechać, no to wy to macie, to nie jest tak, że to jest totalnie odludny świat, utrzymujecie kontakt, tutaj Paweł jest aktywny, choćby właśnie w tym ruchu e-parlament i, i, i w sejmiku, prawda, i, i w jeszcze innych inicjatywach, więc tego jest sporo. No to cóż, no to zachęcamy tych, którzy, którzy teraz obejrzeli, czy obejrzą naszą audycję i rozumiem, od jutra adres jest do
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy, tak.
Zapraszamy tutaj do
Przybywajcie.
Mam nadzieję, że za jakiś czas do zobaczenia.
Brzozówki w Glinocielą, bo Brzozówek jest kilka.
Z chęcią was odwiedził, muszę znaleźć trochę czasu.